A właśnie o bezdechu sennym i o chrapaniu będziemy rozmawiali z doktorem Michałem Michalikiem, który jest laryngologiem i specjalistą od leczenia takich właśnie zaburzeń oddychania. Chrapanie. Z pozoru niewinna rzecz, podobno normalna, w, tak twierdzi wielu mężczyzn, ale to przecież jest poważna choroba. Mało z tego, powoduje wybudzanie się gwałtowne w nocy, no i budzenie partnera.
Tak, oczywiście. To jest problem, z, z którego należy sobie zdawać sprawę. Z samej definicji chrapanie jest niczym innym jak pewnym skutkiem zaburzonego przepływu powietrza przez górne drogi oddechowe. To powietrze, przepływając przez górne drogi oddechowe, natrafiając na pewną przeszkodę natury mechanicznej, wprowadza ją w wibrację. Stąd ten nieznośny efekt akustyczny pod postacią chrapania. Samo chrapanie w fazie początkowej może jeszcze nie budzi takiego dużego niepokoju. Niemniej jednak dławienie się to już jest kolejny etap dosyć poważny.
A takie dławienie się w czasie chrapania?
Dlatego początkowe chrapienie, takie, przepraszam, chrapanie takie okazjonalne, następnie właściwie to chrapanie już bez względu na zmianę pozycji ciała występuje.
To jest tylko męka dla partnera, bo chrapiący śpi. Gorzej, jeżeli się dławi i nagle się budzi.
Oczywiście. Ależ oczywiście jest tak, dlatego że samo chrapanie to jest oczywiście duży problem socjalny, z powodu czego są różne problemy. Natomiast ponieważ konsekwencją chrapania jest właściwie zawsze niedotlenienie, przekłada się to na szereg różnych problemów ogólnoustrojowych dla całego organizmu. Kolejnym takim właśnie etapem jest chociażby ten tak zwany bezdech śródsenny, czyli to już jest wynik
Jak bardzo jest to niebezpieczne?
niedotlenienia. To jest problem, który, który staje się naprawdę problemem już dla całego organizmu. Jest to schorzenie bardzo niebezpieczne, dlatego że w czasie snu występują okresy bezdechu, kiedy przestajemy oddychać, spada nam wysycenie krwi tlenem. Mhm.
Jeśli widzimy, że y, osoba, która śpi obok nas, wpada w taki bezdech, mamy na gwałtownie y, ją budzić, czy nie?
Mhm. Zwykle pacjenci zgłaszający się do mnie, właśnie jak poruszamy ten, ten temat, więc no zwykle partnerki, ponieważ ten w ogóle problem statystycznie dotyczy częściej jednak mężczyzn, to jest tak jeden do ośmiu na niekorzyść mężczyzn, partnerki też zadają to pytanie. Oczywiście no, jest to jakaś tam forma pomocy w czasie snu, niemniej jednak naprawdę podstawowa sprawa to jest jak najszybsze skierowanie takiego pacjenta do lekarza specjalisty, który się zajmie tym problemem.
Zanim y, omówimy leczenie, proszę powiedzieć, jakie są przyczyny takiego chrapania.
Mhm, mhm.
E, Przyczyny, oprócz tych wspomnianych, świadczących na niekorzyść mężczyzn, po prostu no taka już jest męska uroda, że panowie tak mają. To są względy genetyczne, to, jest względ, to są względy wynikające z faktu innej budowy anatomicznej w obrębie górnych dróg oddechowych.
A alkohol?
Oczywiście używki też mają swoje duże znaczenie, ponieważ no, panowie niestety bywa, że często gorzej się prowadzą i te używki, czy, czy nikotyna, czy alkohol mają duże znaczenie. To jest kwestia również samego odżywiania się, sposobu odżywiania się, kwestia emocjonalna. Panowie często o wiele bardziej przeżywają te problemy w sposób intrawertyczny. To też wszystko się komasuje.
I taka jest reakcja organizmu. Znamy przyczyny, w takim razie wiemy, mhm. że jest to poważne zaburzenie snu powodujące niedotlenienie, więc musimy to leczyć. Najskuteczniejsza metoda?
Mhm. Leczenie, żeby było skuteczne, to musimy znaleźć przyczynę. My, w, mówię o, oczywiście o swojej placówce, przede wszystkim szukamy tej przyczyny na drodze po kolei badań, czyli najpierw jest wywiad, czyli to badanie podmiotowe, szalenie istotne zarówno od samego pacjenta, jak i osób z jego najbliższego otoczenia. Następnie bardzo precyzyjne badanie endoskopowe, gdzie możemy w dużym powiększeniu zobrazować i sobie, i pacjentowi budowę, te odmienności w budowie anatomicznej górnych dróg oddechowych.
Budowę. I jeśli się okaże, że one powodują chrapanie, właśnie,
Wtedy możemy zaproponować pacjentowi jakąś formę leczenia. Leczenie skuteczne, tak jak wspomniałem, to jest to leczenie polegające na zlikwidowaniu przyczyny.
czyli leczenie operacyjne.
Leczenie operacyjne może duże słowo, to jest leczenie zabiegowe, ponieważ te zabiegi, które proponujemy naszym pacjentom, to są zabiegi wykonywane głównie w trybie ambulatoryjnym, gdzie przy znieczuleniu miejscowym przypominającym wizytę u stomatologa jesteśmy w stanie już takie zabiegi wykonywać.
Drobna rzecz, zabieg, który naprawdę nie dość, że poprawia jakość snu, to jeszcze poprawia relacje między małżonkami, powoduje, że oboje się lepiej wysypiają.
Mhm.
Naprawdę warto jest zwrócić na to uwagę i nie ignorować chrapania, bo chrapanie może być bardzo poważną chorobą. Dziękuję bardzo, panie doktorze.
Dolegliwością. Dziękuję bardzo.
A teraz w Zdrowo na życzenie spróbujmy pomóc radą tym osobom, których męczą nocne wizje. Po przebudzeniu nadal pamiętają treść snu, chcieliby wiedzieć, czy nie niesie ona z sobą ukrytych znaczeń. Czym są marzenia senne, jak je interpretować, to sprawdźmy.